Cześć dziewczyny, dzisiaj porozmawiamy o biżuterii, która doskonale wpisze się w trendy tego i przyszłego roku. Jeśli więc chcecie odświeżyć swoją garderobę bez dużych wydatków, wykorzystując jedynie dodatki, to zostańcie ze mną i obejrzyjcie ten odcinek do końca. Ale zanim przejdziemy do omówienia głównej kategorii biżuterii, to zatrzymajmy się przy ważnym pytaniu. Ile biżuterii można założyć w jednej stylizacji, aby wyglądać pięknie, ale bez przesady? Moim zdaniem, gdy biżuteria jest minimalistyczna, pozbawiona właśnie takich skomplikowanych form, można pozwolić sobie na większą dowolność i nosić praktycznie wszystko właśnie naraz. Oczywiście dużo zależy tutaj od efektu, jaki chcemy osiągnąć, oraz od charakteru całej stylizacji. Najważniejsze jest, aby poszczególne elementy do siebie pasowały i nie odwracały uwagi od Ciebie, ponieważ to Ty jesteś centrum całej kompozycji. Jeśli mamy do czynienia z bazą lub prostymi, ale ciekawymi formami, praktycznie nie da się tutaj przesadzić. Natomiast jeśli w looku pojawiają się takie mocne akcenty, na przykład duże kolczyki lub pierścionek takim wyraźnym kamieniem, wtedy warto zostawić wokół takiej nieco przestrzeni. Wtedy inne dodatki powinny być już proste albo w ogóle ograniczamy się do jednego takiego mocnego akcentu. Nie ma więc żadnego sztywnego limitu, wszystko zależy od konkretnej biżuterii, jej zestawienia i nastroju stylizacji. I przechodzimy do pierwszej kategorii kolczyków. Od razu ważna rzecz, kolczyki bazowe wcale nie muszą być malutkie i ledwo widoczne. Mogą być naprawdę wyraźne. To, co czyni je bazą, to nie rozmiar, tylko design. Aktualny, ponadczasowy i na tyle uniwersalny, że nie wyjdzie z mody w ciągu najbliższego roku, a do tego będzie pasował do różnych stylów i nastrojów. Bazowe kolczyki najczęściej mają prostą formę, bez nadmiaru detali, kamieni czy zdobień, bo jeśli biżuteria staje się mocnym akcentem, przestaje pełnić funkcję bazy, nie będzie już pasować właśnie do wszystkiego i to jest jak najbardziej w porządku, tylko wtedy nosimy je jako akcent zgodnie z zasadą jednego mocnego elementu. Teraz przyjrzyjmy się kolczykom, których naprawdę nie warto trzymać w garderobie, ani kupować nowych. I pierwsze to takie przestarzałe modele. W nowoczesnym looku praktycznie ich nie wkomponujesz, od razu przenoszą nas mentalnie o jakieś 30-40 lat wstecz. Kolejna kategoria do omijania to przeładowane kolczyki, w których jest wszystko naraz, że tak to ujmę, kamienie, perły i dodatkowe jakieś dekoracje. Jeśli musisz się wpatrywać, żeby w ogóle zrozumieć, Co tam jest, to już nie jest nowoczesny styl. Dziś króluje prostota, czyste formy i minimalizm. Trzecia rzecz, na którą warto uważać, to kolczyki w formie pętli. Wśród nich też często trafiają się przestarzałe modele. To nie oznacza, że każde tego typu zapięcie jest złe. Wyjątki oczywiście istnieją, na przykład kolczyki, które teraz widzicie na ekranie, mają takie właśnie zapięcie i są aktualne, ale to raczej pojedyncze, wyjątkowe przypadki, a nie standard. Idziemy dalej. Kolejna kategoria to biżuteria na szyję. Szyję to strefa portretowa. Mam nadzieję, że wszystkie o tym pamiętacie. Jeśli jest pusta, często cały look wydaje się wtedy niedokończony, jakby czegoś brakowało, dlatego warto mieć w swojej kolekcji przynajmniej kilka naszyjników. I zobaczmy, jakie opcje można wziąć pod uwagę. Pierwszy to wisiorki na łańcuszku, pojedyncze zawieszki. Nie trzeba ograniczać się do jednej, warstwowość nadal jest bardzo modna. Łączenie dwóch, trzech wisiorków albo innych drobnych naszyjników różnej długości wygląda świetnie, dodaje wizualnego zainteresowania. Drugie to wisiorki na sznurkach. Teraz można znaleźć mnóstwo ciekawych opcji z zawieszkami z ceramiki, drewna, naturalnego kamienia, a także z metalu. Świetnie sprawdzają się zarówno w eleganckich, jak i luźnych, takich casualowych stylizacjach. Łańcuchy, ogniwa mogą mieć różne kształty, wielkości. Niektóre łańcuchy można śmiało wpleść nawet w bardzo eleganckie i dopracowane komplety. Dalej mamy chokery. Mogą być wykonane z naturalnych kamieni, pereł, metalu, a także w połączeniu kilku różnych materiałów właśnie w jednym egzemplarzu. Wciąż modne są teraz zarówno takie delikatne, jak i nieco bardziej masywne. Można też rozważyć naszyjnik na sznureczkach z takimi metalowymi końcówkami. To wygodne, bo samodzielnie regulujesz właśnie długość i możesz je nosić dokładnie tak, jak chcesz. Dodatkowo dzięki nim można tworzyć pionowe linie w okolicy właśnie dekoltu, co wizualnie wydłuża górną część sylwetki. Warto też poruszyć temat mieszania właśnie różnych odcieni metalu w jednej stylizacji. Zarówno w biżuterii, jak i paskach, torebkach czy innych dodatkach. Jak najbardziej można nosić różne kolory i odcienie metalu właśnie w tym samym looku. W tym przypadku patrzymy wyłącznie na połączenie sylwetki biżuterii, żeby formy nie były kompletnie z różnych światów czy stylów. Jeśli biżuteria jest bazowa lub akcentowa, ale minimalistyczna, po prostu noś, ciesz się i nie zaprzątaj sobie głowy detalami. To samo dotyczy różnych odcieni złota, żółtego, różowego, białego. Można mieszać wszystko, co się chce. Ważne, by formy były czytelne, minimalistyczne i zrozumiałe. Jeśli jedno z pierścionków jest bardzo ozdobne, drugie lepiej wybrać wtedy nieco prostsze, będzie wyglądać stylowo i elegancko.
Porozmawiajmy o antytrendach. Chodzi mi o takie naszyjniki niestety obecnie bardzo popularne, które wyglądają po prostu już przestarzale. Jeśli porównamy je z aktualnymi ozdobami na szyję, które wcześniej pokazałam, różnica jest od razu bardzo wyraźna. A teraz przechodzimy do trzeciej kategorii, czyli pierścionków. Pierścionek to nie jest po prostu mały, niezauważalny dodatek, to naprawdę pełnoprawny element stylizacji. Często o nich zapominamy, ale tak naprawdę drobna zmiana w pierścionkach potrafi subtelnie złożyć cały look w całość i nadać mu poczucie kompletności. Więc jeśli szukasz pierścionków na co dzień, najlepiej patrzeć w stronę metalu. Mogą być matowe, błyszczące, gładkie albo fakturowane. Wybór zależy wyłącznie od Ciebie. Forma również może być bardzo różna, od miękkiej obłe po wyraźną geometryczną. Jeśli planujesz nosić kilka pierścionków jednocześnie, właśnie na jednej lub na obu dłoniach, najlepiej wybierać różne formy lub faktury. Tak będzie wyglądało naprawdę świeżo, dynamicznie i nowocześnie. Dla miłośniczek akcentów polecam pierścionki z małymi lub dużymi kamieniami, masywne egzemplarze albo takie z nietypowym, ciekawym designem. Jeśli więc masz ochotę właśnie na coś takiego, nie ograniczaj się, po prostu baw się, eksperymentuj i daj wolność swojej wyobraźni. A teraz czas właśnie na antytrendy. Pierwszy to bardzo skomplikowane formy z ornamentami, zawijasami czy innymi detalami, które kiedyś były uważane za interesujące. Dziś właśnie takie pierścionki wyglądają staromodnie. Drugi antytrend to przeładowane pierścionki, obsypane wszystkim naraz. Takie modele również mają złożone kształty i niestety wyglądają przestarzale. Omówmy teraz bransoletki. To dodatek, który często jest niedoceniany, a w rzeczywistości dziś dostępnych jest mnóstwo świetnych modeli, więc każda z nas może znaleźć coś dla siebie. Minimalizm wciąż jest w modzie, delikatne bransoletki będą idealne dla wszystkich, którzy cenią sobie elegancję i stonowany styl. Pasują zarówno do codziennych stylizacji, jak i do wieczorowych zestawów, dodając całości wykończenia, subtelności, kobiecości. Nie bójcie się też warstwowości. Ten trend jest z nami już od dawna i zostanie jeszcze na długo. Śmiało można nosić kilka bransoletek naraz, na jednej lub na obu dłoniach. Mogą być w tym właśnie samym stylu lub całkowicie różne, ale jedno powinno je łączyć, czyli kolor, metal lub forma. Można eksperymentować z mieszaniem materiałów i odcieni, metal z perłą, akryl, żywica czy inne kombinacje. Masywne plastikowe bransoletki, które niektórym kojarzą się właśnie z latem, świetnie sprawdzą się również jesienią i zimą. Komponując się z cieplejszymi takimi zestawami, dodają wyrazistego akcentu, wyglądają bardzo ciekawie zarówno właśnie w eleganckich, jak i casualowych stylizacjach. Czego natomiast należy unikać? Zbyt skomplikowanych form, zawijasów, nadmiaru dekoru. Takie bransoletki często wyglądają Tandetnie przenoszą nas wizualnie w przeszłość. Warstwowość też musi być przemyślana. Kilka bransoletek na jednej ręce wygląda stylowo tylko wtedy, gdy harmonijnie się ze sobą współgrają. Porozmawiajmy teraz o zegarkach. Zegarek to już nie tylko sposób, by sprawdzić godziny, to również akcesorium łączące funkcjonalność, estetykę. Najczęściej wybieramy je, by mieć czas zawsze pod ręką, ale mogą też stać się ważnym elementem stylizacji i dopełnieniem całego looku. Baza to klasyczne zegarki z paskiem skórzanym lub metalowym. Prawdziwa klasyka, która nigdy nie wyjdzie z mody. Takie zegarki są eleganckie, uniwersalne, pasują do każdego stylu w codziennych stylizacjach, wyglądają stonowanie i wyrafinowanie, a w zestawach biznesowych nadają efekt uporządkowanego, kompletnego looku. Dla osób lubiących eksperymenty, zegarki z kolorową tarczą, z nietypowym paskiem czy w połączeniu różnych metali będą wyglądały ciekawie, bardzo świeżo. Takie zegarki mogą stać się stylowym, ale subtelnym akcentem właśnie Twojego stylu. Wielbicielki smartwatchów też mają tu dużo możliwości. Paski można zmieniać w zależności od nastroju czy stylizacji. Na przykład do eleganckiego kobiecego zestawu można założyć metalowy pasek o drobnym splocie, a do sportowego outfitu silikonowy pasek w dowolnym kolorze. To prosty i niedrogi sposób, by dopasować właśnie zegarek do całej stylizacji i stworzyć spójny look. Wystarczy kilka sekund, żeby zmienić pasek i już zegarek idealnie współgra z Waszym strojem, na przykład dopasowany do koloru butów czy dodatków. Jeśli mówimy o antytrendach w zegarkach, właśnie to na pierwszy plan wysuwają się modele obsypane cyrkoniami. Zazwyczaj wyglądają tanio, po prostu bardzo źle. Oczywiście jeśli mówimy o luksusowych zegarkach z prawdziwymi kamieniami, to inna historia, tu nie wliczamy tych przypadków. Natomiast w zegarkach budżetowych, gdzie cyrkonie zastępuje szkło czy plastik, taki efekt w większości przypadków nie dodaje stylu. Kolejna rzecz, której nigdy nie polecam, to wszelkie podróbki znanych marek, czyli kopie luksusowych zegarków. Ja absolutnie nie polecam takich rozwiązań. Jeszcze jeden antytrend to zegarki z bardzo skomplikowanymi, przeładowanymi właśnie paskami. Takie paski nie tylko wyglądają dziś nieaktualnie, ale też z daleka tworzą taki wizualny chaos, który odwraca uwagę i nie dodaje stylu. Kolejna kategoria, którą chciałabym omówić, to broszki. To mały, subtelny dodatek, który nie zawsze trafia w tak zwaną strefę portretową, ale czasem właśnie dzięki niemu cała stylizacja zyskuje świeżość. Dziś broszki to nie tylko vintage z babcinej szkatułki, mogą mieć różne formy geometryczne, anatomiczne, kwiatowe, abstrakcyjne. Możliwości są nieograniczone. Najważniejsze, co warto tutaj zapamiętać, broszka powinna być lakoniczna i starannie wykonana. Może być ciekawa, jakoś nietypowa, ale trzeba jednak tutaj pilnować, aby była tak bardziej interesująca, ale bez przesady i nadmiaru dekoru. Czego unikamy? Przede wszystkim miksu różnych cyrkonii, takich jaskrawych kamieni, drobnych detali, których po prostu nie da się dostrzec. Jeśli chodzi o materiał, najlepszy wybór to metal, złoto lub srebro. Tu nie ma sztywnych zasad, wszystko zależy od indywidualnego gustu. Najważniejsze, żeby broszka harmonijnie współgrała z Twoją paletą kolorów, stylizacjami oraz była czysta, czytelna i estetyczna. Teraz kilka słów o funkcjonalności. Broszka to nie tylko ozdoba, można ją wykorzystać zamiast na przykład guzika lub na guziku, by zrobić subtelny akcent. Można też przypiąć nią szal, drapować tkaninę, zaznaczyć talię. Możliwości są naprawdę ogromne. Oczywiście broszkę można też po prostu przypiąć do swetra, marynarki czy płaszcza. Mały detal, a efekt naprawdę zauważalny. Teraz przechodzimy do body chainów. To biżuteria, która nosi się bezpośrednio właśnie na ciele. Mogą to być minimalistyczne łańcuszki lub wielowarstwowe konstrukcje. Najczęściej wykonane są z metalu, perły lub ozdobione cyrkoniami. Wariantów jest naprawdę wiele, a wszystko zależy od tego, jaką rolę ma pełnić właśnie ten dodatek w Twojej stylizacji. Jeśli chcesz czegoś do właśnie takiego codziennego looku, wybierz prosty body chain i noś go na przykład na ubraniach. Do wieczorowego zestawu świetnie sprawdzi się body chain z cyrkoniami lub innymi takimi ciekawymi detalami. Można go nosić pod sukienkę lub na niej. Porozmawiajmy teraz o ozdobach do włosów. Na początek mamy masywne metalowe spinki. Mogą mieć różne formy i rozmiary, a świetnie wyglądają ich miksowanie właśnie w jednej fryzurze. Nie muszą to być tylko klasyczne spinki, sprawdzą się też gumki z metalowymi detalami, które tworzą bardzo ciekawy efekt. Kolejny wariant to różnego rodzaju klamry, mogą być plastikowe, metalowe, minimalistyczne lub w nietypowym kształcie. Wszystko zależy od Twojego gustu. Pamiętaj jednak, że fryzura też jest częścią Twojego looku. I na koniec mamy jeszcze opaski do włosów. Pasują zarówno do codziennych, eleganckich, jak i luźniejszych stylizacji. Mogą być cienkie albo naprawdę grube, wyraziste. Wszystko zależy od zestawu i Twoich preferencji. I to tyle na dziś. Mam nadzieję, że było ciekawie i przydatnie przede wszystkim, bo biżuteria na pierwszy rzut oka może wydać się drobnym detalem, ale to właśnie z takich detali tworzy się styl, spójność i nastrój całej stylizacji. Dziękuję, że byłyście ze mną do końca i do zobaczenia w kolejnym odcinku.